Panie trenerze, przed nami mecz z Bytovią Bytów. Proszę powiedzieć, jak atmosfera w zespole, czy piłkarze już zapomnieli o tym remisie z Jarotą?
Atmosfera jest taka, że cały czas, że tak powiem, pałają żądzą rewanżu tego nieszczęsnego remisu z Jarotą i wiemy, co było źle, co było dobre i podczas tego tygodnia dopracowaliśmy to, co było dobre, a próbowaliśmy niwelować to, co było złe. Także myślę, że zespół jest gotowy do walki.
W ostatnim meczu nie mógł pan skorzystać z kilku piłkarzy. Teraz powraca Mateusz Pogonowski, do dyspozycji będzie także Dawid Jasiński, ale niestety wypadł Przemysław Kocot za żółte kartki.
No tak, no ale dlatego mamy taką szeroką kadrę i wyrównaną kadrę, że myślę, że tutaj zawodnicy, którzy będą grali w tym meczu z Bytovią, tak samo dobrze sobie poradzą jak zawodnicy albo zawodnik, który nie może grać.
Warta Poznań zagra o pełną pulę, jednak Bytovia to bardzo wymagający rywal i na pewno tanio skóry nie sprzeda w tym sobotnim spotkaniu.
No mam nadzieję, że to będzie bardzo ciekawy, emocjonujący mecz, natomiast my jedziemy zagrać o 3 punkty, bo tak chcemy. Nie to, że musimy, bo tak chcemy, bo chcemy wygrywać, chcemy dobrze grać i gromadzić te punkty jak najwięcej.
Już ma pan trener koncepcję wyjściowego składu na to spotkanie.
Pewnie, że mam.
Nie będę pytał, czy uchyli pan rąbka tajemnicy, ale kibice mogą spodziewać się jakichś znaczących zmian?
No myślę, że parę zmian na pewno będzie, ale poczekajmy do soboty, do godziny 14 i wszystko będzie jasne.